No, dzień dobry. Dzisiaj przy czeresience, tak? I są do niej pytania. Jesteśmy u pani, pani Natalii.
Natalii.
I pani Natalia ma pytanie. Sama to obcięła rok temu, dosyć drastycznie, ale dalej ma pytania. Jak widać, Michalina, odejść tak troszeczkę od drzewka. Czeresienka jest utrzymana w ryzach i nie ucieka nam bardzo do góry. I żeby nie uciekała, to trzeba dalej ją pilnować i ciąć. Czyli jak obcięliśmy raz, to już ten proces się nie kończy. Ten proces się nie kończy. To tak jak z męskim zarostem. Jak się raz ogolisz, skazuje się na golenie cały czas. Nawet ja muszę się golić. <laughs> Dobrze. Jakie ma pani pytanie?
To znaczy ten etap kolejny, czyli y, zrozumiałam, y, że mają się rozchodzić gałęzie na zewnątrz, ale teraz one odrastają i które to wilki, a które to te, które przynoszą nam w przyszłości owoce? Które te gałązki?
Każda gałąź w przyszłości będzie przynosiła owoce.
Nawet wilk.
Nie? Yy, chodzi o to, jak to drzewo dalej trzymać w ryzach, żeby nie było za duże, za wysokie.
Tak.
Ale ja bym proponował też pilnować na szerokość, bo też nie jest potrzebne, nie?
A, okej.
Za szerokie, nie?
Dobra.
No bo szkoda ogródka, jak miała być tylko czereśnia. No i teraz tak, mamy ucięte ładnie czuby. Tam taki gigant, czub, tu jeszcze jeden bardzo duży, tu był ucięty, tak? Ale drzewo odbija ciągle tak zwane wilki, czyli nic innego jak silne przyrosty, które próbują drzewu zrekompensować to, co zostało obcięte.
Mhm.
Bo korzenia żeśmy nie obcinali, bo nie widzimy tych korzeni, tak, od danej gałęzi. Nie obcinaliśmy, czyli jest przewaga korzeni nad częścią nadziemną i drzewo będzie w tym samym roku próbowało tą dysproporcję uzupełnić, nie? I wypuszcza. I tu był już taki wilczek, którego żeśmy nie obcięli zeszłego roku przy zwalaniu tych wielkich czubów. I jak widać, ten, ta gałąź dostała wigoru.
Chcę przejąć teraz rolę.
Ona rośnie, zobaczcie, aż pęka tu kora. I teraz, żeby to nie szło tak dalej, to po prostu musimy się tych silnych pędów pozbyć. Czyli on by w zeszłym roku miał około metra, tak, a w tym roku ma dwa metry i już rozkrzewienie. I teraz tak, czy to wygląda lepiej, jak żeśmy tu ucięli, pani Natalio?
Zdecydowanie. Tak, tak, bardzo mi się podoba.
Tak, nie mamy tej obawy, że ta gałąź nam zarośnie te fajne gałązki, które mają silne rozgałęzienia i tam jest bardzo dużo pąków kwiatowych, tam będzie dużo owoców.
Przejmie czubek. Tak.
I nic ich nie będzie zasłaniać.
Tak.
Czyli te owoce jeszcze będą
Pyszniutkie.
Pyszniutkie, nie? I tu co się dzieje? Pięknie nam się taki wilczek rozkrzewił. Fajne ma poziome gałązki. I je możemy zostawić, ale ten jeden gdzie idzie?
Tak, ten idzie do środka i nie chcemy go ciachnąć.
I co z nim robić? Ciachnąć. No dobrze, słuchajcie, pierwszy raz się...
A nie z całym czubkiem?
Co?
Nie z całym czubkiem?
Można. Proszę bardzo. A tu?
Tu w ogóle to jest obrzydliwe i ciachnąć.
Już uczeń poprawia mistrza.
Broń Boże, nie, nie śmiałabym w życiu.
Pani Natalia sama ucięła.
Ja się uczę, ja się sprawdzę.
Ja tylko podpowiadałem w zeszłym roku, ale wirtualnie.
Tak, ale skutecznie, bo jedna trzecia drzewka poszła i...
I teraz tak. Już tego pionusa nie ma, a to?
To też. To jest w ogóle po co?
To bym zostawił.
Naprawdę? Ale idzie do środka.
Popatrzcie, jak tu wytniesz te wilki, to tu nic nie będzie.
No.
Czereśni nic w środku nie będzie, nie? Czyli taka słabsza, która się umie pokładać, to można zostawić, nie?
Czyli ona będzie...
Ale na przykład ta już wielka gigant, tak?
Tak.
To usuwamy. Bo będzie taka na przyszły rok, jak to, co żeśmy zwalili. Nie? Ta wielki gigant ucinamy nad tym słabiutkim, które będzie miało owoce. Tak? O! I te, póki się nie rozkrzewią, nie wydadzą pierwszych owoców, możemy zostawić. Ale już ta, tak, ma trzy, cztery gałęzie, które uciekają zbyt mocno i tu będzie zbyt gęsto, to te pionusy usuwamy nad tymi, co idą poziomo.
Mhm.
Pozwalamy, żeby taki pęd się ze dwa lata wyowocował i wtedy, jak one się rozkrzewią, to będą zbyt gęsto.
Aha. I znowu je trzeba ciachnąć.
Czyli te, które mają tendencję do rośnięcia pionowo, to ucinamy, żeby ich było rzadziej.
Pionowo w górę. Okej.
Nie? Żeby nie doprowadzić do tego, że drzewo jest...
Ale dwa lata im pozwalamy.
Dwa lata im pozwalamy. Dobrze, a tam co byśmy zrobili?
I ja bym ciachnęła wszystko aż do tej lewej rozgałęzienia.
Do tego, tak?
Tak.
No i bardzo dobrze. No i to nic więcej, nic dodać. A tam, tamta gałąź, ta wielka,
Yy, no za gęsto jest, za dużo. I tam kikut jest w ogóle.
no, czyli
Kikuta na pewno. No i to, co jest do środka.
tak jedna, dwie, trzy, cztery, co najmniej te cztery pierwsze by można w tym miejscu uciachać, nie? I teraz tak, tą już zostawiamy, ale ta ma odnogę, która będzie nam zasłaniała cały środek, tak?
Bez sensu.
I ma tendencję, jak widać, już jest poza zasięgiem naszej drabiny, nie?
Tak.
Czyli ją też ciach.
Ciach.
Co tu zrobimy? Mamy te już bardzo ładnie rozkrzewione, bardzo dużo mają krótkopędów, tak? Czyli tu będzie masę owoców, nie?
Mhm.
Które będą zasłaniane przez ten wielki czub. Czyli nic by się nie stało, jakbyśmy jeszcze to drzewo zmniejszyli, prawda?
Tu możemy ciachnąć.
Lepiej oberwać te owoce tu, ładne, dorodne, dojrzałe, niż tam mają oberwać je szpaki.
Tak.
Ten czub Fajny był, jak nie było jeszcze tych rozrośniętych bocznych gałęzi, ale teraz
Cały obciąć?
cały.
Dobra.
Tego wilka możemy obciąć. Tu pięknie gałąź się kładzie, tam się pięknie gałąź kładzie, ale ta jedna idzie pionowo, czyli ją ciachamy.
Do góry. Ciachnąć.
Tak, teraz tak, zajmijmy się tymi bokami. Tutaj mamy dojście do kurek, tak, do warzywniaka i w ogóle. Czy tej gałęzi pozwalamy dalej rosnąć tu, aż wrośnie nam we wiśnie?
No nie, zaraz wejdziemy na tak.
Też możemy ją pozbawić. Posłuchajcie, relikt czasów. To jestem przygotowany na wszystko. Tak, czyli co?
Tak.
Nie? Jak te zrobią się za długie, a te się rozrosną, możemy jeszcze potem, potem tu zrobić.
Dobrze.
Ta też nam już ucieka, nie?
Tak.
Ta co robi? Za szeroko, tak? Za szeroko. Zawsze ta środkowa gałąź będzie rosła najdłużej, tak? Ta tutaj do kosiarki. No ja tu utnę nad tymi pączkami, które będą miały kwiaty.
Dziękuję.
Nie? Ocalimy ją trochę. Teraz tak, ta gałąź ucieka tu mocno, aż bardzo. Nie? Wężej, wężej. Tak? Wtedy uzyskujemy tu dużo światła. Mimo że to jest północ, czy wschód, czy zachód, ale dużo więcej światła. No i co? Jeszcze tu, bo tamtą już wycinamy, zgodziliśmy się, że tą usuwamy.
Tak.
Tak, a tu... No, co z tym zrobić? Tego bym uciął tu, żeby nie rosło za szeroko. Te gałęzie nam zupełnie wystarczą. Nie, czyli ciachniemy tu. Tak, a ten gigant u góry tu jak najkrócej, żeby te dwie zaraz zabliźniły.
Dzięki.
Ten kikucik, tak? No, ten można jeszcze uciąć, prawda?
Mhm.
Ten można uciąć. Wilczek. O, to.
Tak. No w ogóle to ze środka wszystko, nie?
Nie? Te, te ze środka, one tu, o, widać, one usychają, bo nie mają światła.
Tak.
Jeszcze jakieś zmutowane tu. Zobacz, no to jest no, jakaś nowa odmiana czereśni. No jak te wierzby mandżurskie tak pięknie się płaszczą. No i tak dochodzimy do tego, że z takiej małej drabinki zerwiemy dla nas czereśnie.
Będzie można tak. Tak jest. O to chodzi.
Tak, nie będzie kłopotu z jechaniem na bazar i sprzedażą. Tak, pięknie możemy się nimi zaopiekować przeciw robaszkom. Pięknie możemy sobie oberwać.
A ta, aha, bo tą środkową postanowiliśmy całą wyciąć, nie?
No nawet jakbyśmy sobie paznokcie pokaleczyli albo pomalowali świeżo, zawsze można, da się zjeść.
Da się zjeść.
No. Także Super, tak dalej. Pani Natalio, i będzie, będziemy działać, będzie dobrze.
Będziemy działać.
To wszystko.